Siemanko. Szybka, jak szybko zdobyć pieniądze? Jasne, yy, wstecz, wstecz, yy, pobranie, rozgrywka, government subsidy, miliard dolarów, sto miliard, milionów dolarów yy, na rok. Spoko. Właśnie, na rok. Nie wiem dokładnie, jak to działa, ale mam prostsze rozwiązanie. Zacznij od zera, bo tutaj najlepiej pokazać to. Eee, od Bejrą, żeby mi się nie walnął. Start. Teraz czekamy, aż się gra wczyta. I sto procent. Dziękuję, start. Nie obchodzi mnie, jak ta postać wygląda. Yy, pożyczka. Pozwolicie, że ją spłacę. Czyli zostanie mi trzysta tysięcy. Zapisujemy grę. Przerywamy. Zapis zostaje. Otwieramy, yy, nie to chciałem otworzyć. Yy, otwieramy sobie eksplorator plików. Moje dokumenty, czy tam dokumenty jak u mnie, My Games, Farming Simulator dwa dwa. Wybieramy save game, który chcemy przerobić. Znajdujemy Farms. Klikamy prawym, otwórz za pomocą notatnik. I szukamy Money. Możecie to wpisać kontrol F, czyli pyk, pyk, znajdź transfer money true, yy, bla, bla, bla. Znajdujemy to, mamy trzydzieści, trzysta, trzy tysiące, trzydzieści tysięcy, trzysta tysięcy. I teraz mamy trzy miliony, trzydzieści milionów, trzysta milionów, trzysta miliardów. Nie wiem, czy nie nacisnąłem dwa razy. Zapisujemy, zamykamy, odpalamy grę. I w tym momencie pyk, pyk, pomijasz sobie kariera, pokazuje trzysta tysięcy. Spoko luz. Wchodzimy, start. dziewięć, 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 dziewięć. Znacznie dużo dziewiątek. Ale to nie jest ten mm, miliard, czy coś takiego. Up. Patrzcie, kasa nam nie spadła.
Żeby się tam przenieść, najłatwiej będzie pyk. To jest gdzieś w tamtą stronę. Tak. Mhm. I teraz coś kuźwa takiego w pizdu drogiego. dwieście tysięcy. No to raczej nie. Tutaj też nie ma szopy. Mm, ta od krów. siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Jedna. Można siedem takich wystawić. Dwa, trzy, cztery. Yy, za dużo. O, było coś. Pięć. Pięć, sześć. Jezu, siedem. No ale sporo kasy poszło. Ale patrzcie, nie spadło. Gra po prostu nie potrafi... Nie potrafi, nie chce, nie, nie wiem jak to nazwać, e, przerobić tego. <coughs> Przeskoczyć tego wyświetlania, przepraszam. Na dziewięćdziesiąt, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Gra nie chce tego przeskoczyć. Ale tą kasę macie. E, pyk, pyk, e, zapisz, serwi, pokaż. Dalej macie dziewięć, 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 dużo dziewiątek. Także to jest proste. Moje, e, e, zaczynacie grę, dowolny poziom trudności. E, rozpoczynacie, zapisujecie, wychodzicie, moje dokumenty, my game, moje gry, my games, jak u was to się będzie nazywało, katalog farminga, save game, na którym to robicie, musicie to pamiętać i znajdujecie opcję money. To jest tam drugi rządek, tak jak widzieliście chyba. Druga linia.
I od tego miejsca możecie sobie dopisywać. Jeżeli przebijecie, nie pamiętam jaką kwotę, ale jeżeli ją przebijecie, wyzeruje wam konto. To sprawdzałem wczoraj. Wyzeruje wam konto. Ale nie przejmujcie się, poprawcie to, do... dajcie trochę mniej zer. To wszystko. Z, moj-, z mojej strony też to wszystko. I trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym.